Hej, cześć, siemaneczko ludziska, z tej strony ja Gabe, witam was po raz kolejny w Hogwarcie i w kolejnym odcinku serii Lego Harry Potter lata od 1 do 4. Dzisiaj kolejne misje i mogę was trochę przeprosić za moje sterowanie Harrym, ale to może być wina tego, że po prostu gram na klawiaturze, bo mi się po prostu nie chciało szukać pada. Tu, dobra. To idziemy na naszą misję. Nadal jesteśmy w pierwszej części, co mnie smuci, ponieważ tu już jest piąty odcinek, a my nadal w tej samej, w tym samym części. A tu jest 4 części, więc będzie mnóstwo i to mnóstwo zabawy. Więc tak. Bam, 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 bam. Chyba idziemy do Hagrida, jak mi się zdaje. No chyba tak. Hagrid, tak, idziemy do Hagrida. Gdzie go wiem? Dobra, nieważne, nieważne. Nic się nie stało. Idź, Harry, idź. Dobra. Idziemy na naszą misję Hagrida. O! Jaki słitaśny. Słitaśny jednorożec. Draco Malfoy! Ja ci teraz przypierdzielę, stary, ty gnojku, ty mały. Dobrze, ugryź mu dupę! Ty gnoju. Idziemy ratować Harry'ego! Nie umieraj, stary! Dobra, dawaj, dawaj, pieseł.
A, czekajcie, uratujemy. Pieseł! Co ty, pieseł, robisz? Czekajcie, czekajcie. Zmiana była tu, dobra. O. No, idźmy stąd! Kurde. Kurde. Leżeć. Leżeć. Dobrze. Dobra, bierzemy to. Czekajcie, jump. No cholera. Dobra. Uratowaliśmy typa. No cholera. Sorry, ale trochę tego nie ogarniam. Jak zacznę to ogarniać, to będzie dobrze. Bo na razie coś mi nie idzie. Dobra. Pieseł. Pieseł. Chodź tu, pieseł. Tak, pieseł wchodzi na pewno po szczeblach. Dobra, odkopaj to. Pieseł. Gdzie uciekacie, beboki? O, wy cholery. Ja wam dam. Chodź, pieseł. Ja wam dam, ja was zaraz pogryzę. Gdzie wy? Hał, hał. Dobra, idziemy szuka. Jump, jump był tu, tak? Dobra. Hop. Uhu! Pieseł, bansuj, bansuj, pieseł. Uhu! Ej, pieseł, walcz. Pieseł. Dobrze, pieseł, walczysz. Wow! Pieseł całą dziurę taką dużą wykopał w 5 sekund. Dobry pieseł. Idziemy, idziemy. To są jakieś owady, czy co? What the fuck? Dobra. Czekajcie, bo tam trzeba jakoś przejść, a gdzie mam iść? Dobra, czekajcie, mam pomysła. Tu. No kurde. A to jest wnerwiające, powiem wam. Bum. Dobra.
No idź mi stąd! Ty gnoju! No cholera, ej, no nie da się w ogóle... No. Tak ma być. Idź mi, ty głupi owadzie. Już? A nie, jeszcze nie, dobra. Harry, where are you? O, czekajcie, pieseł, seł, seł. Pieseł, seł, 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 seł. Dobra. What the fuck? The fuck? Dobra. O. Hermiona, jaki ty parkour umiesz, nie wiedziałem. Dobra, no kurde, nie, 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 nie. Idź ode mnie, idź. Dobrze. Wow. O cholera. Dobra. Zbadżowałem się trochę. Wow. Pieseł. Nie, ty nie jesteś pieseł. Dobra, pieseł, piesełuj. Aha. Dobra. Teraz musi tam pójść Hagrid, bo on jest super mocny. Dobra. Ciągnij. Ciągnij, Hagrid, ciągnij. Ale patrzcie, jaki Hagrid to jest snajper. Patrzcie, ła, patrzcie, ła. A czekajcie, czekajcie. O kurda! Wypad! No dobra, będzie potrawka z osy. Dobra. O, dobra. Hagrid też umie jumpować. Chodź tu. No, a, i co, i co, i co? Snajper elite, nie? Bum. Ale dostał, uuu. Nieładnie. Czekajcie, muszę się zmienić. Bum.
Ha. Cisnę na haksach. Dobra. Jak to rozwalić? A może to trzeba zniszczyć? A! Wow. Nieźle. Jak się wydłużył, jak się wyciągnął, panie. Widział pan to? Bo, ła. Czekajcie, czekajcie, muszę włączyć Ty chuj... Ty... Ha, zcheatowałem. Harry, co się stało? Au. Hej! Dawaj mu z kopyta! Poziom ukończony. Oczywiście zrobimy dzisiaj jeszcze jeden w tym odcinku. Wow. Po prostu mi się nie chce grać na rozwalanie wszystkiego i na prostu na kasę. Ja po prostu chcę tą grę przejść, pokazać wam fabułę, a nie po prostu robić wszystko, żeby ta jedna misja trwała 40 minut. Złoty klocek. 2. Może użyć w niebezpieczeństwie. Kontynuuj opowieść. Aha, dobra. Harry Potter farmę miał. O, ciu, ciu. Idziemy. Obadać co profesor, chyba bodajże Lupin. Więc zaraz sprawdzić, bo chyba profesor Lupin tam czyni złego. Eee. Dzień dobry. Idziemy, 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 idziemy. On wcale nas nie widział! On wcale nas nie widział, wcale nam jeszcze nie pomachał. Ta gra oszukuje system, tak nie było w filmie. Ta gra oszukuje system. Ta gra perfidnie oszukuje system.
Ron, nie umiesz grać. O kurde, pieseły. Same pieseły w tym odcinku, powiem wam szczerze. A czekajcie, nie to? Ole, łaki snajpa. Kaczuszka! Spokojnie. Abracadabra, hokus pokus, a twój stary to Ford Focus. Ha. Nie no, wiem, że to stare, wiem, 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 spokojnie, spokojnie. Spać idźcie, bo żeście były niegrzeczne, głupie jesteście, brzydkie też. I tak sobie dalej śpijcie, małe smrody. Dobra, idziemy. Czy, ej, serio? To jest ostatni chyba chapter części z kamieniu filozoficznego, ale jaja, serio? Uratuję cię, Ron! Bum. Bum. No i bum. I bum. Ja cię dorwę, ty kurna, ty Lupinie, ty. A nie, to nie jest Lupin, przepraszam, przepraszam. Wprowadziłem was w błąd, to jest na pewno inny, bo Lupin to był ten, co miał wilkołaka w następnych częściach. Dobra, spokojnie. Nie denerwujmy się. Co tam zrobić? Nie to, Harry. O, mamy miotłę. O kurde. Jak ja mam wsiąść na miotłę? Nie, dobra, czekajcie, tu jest pauza, czekaj, myszko, idź mi stąd, bo mi tylko przeszkadzasz. Nie tu. Nie tu, a dobra. Dawaj, Harry. Pokaż, że się opierdzielałeś na lekcjach.
Wow, jakie biksy. Dawaj do góry, do góry, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Goń go, Harry, goń. Pa, dawaj, traf. Ale ty traf go, stary. Dobrze. What the fuck? Dobra, szybko, szybko. Dobrze, znalazłeś, znalazłeś. Jakie to ciężkie, panie. Tam powinny być te szachy, nie? Co były w filmie. Są szachy. Patrzcie, mamy pokaz. Ła, ale ninja, ale so much ninja. Ła, jaki ninja, o. Łacia florek. O, o nie, nie bij go, nie bij go. Dzz. Koni na D5. Co mam zrobić? I konikiem na D5. Jestem kuniem. Walczcie, walczcie, dawaj, dawaj czarny, dawaj. Ty hultaju. Jak ty mogłeś? Wchodzimy do czołgu, ja? Nie. Co ja mam zrobić? Dobra, bijcie się. Dawaj czarny! Czarnuchy wygrywają. Dobra, to się wytnie. Walcz, czarnuchu! No ej, proszę mi tutaj się nie bagować. Dobrze. Aha, ja mam nie klikać, dobra. Ła, jaki ninja! To jest pro ninja. Co ty robisz? Dobrze! Ale pamiętaj. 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 Na autostradzie tylko 100 km na godzinę, pamiętaj. Tylko, wiesz, tutaj masz tylko 50 na godzinę, więc pamiętaj. Spokojnie. Aha, ja tym jadę! Dawać go! Wow! Nie, nie, idź ode mnie, idź ode mnie z statuą wolności. Ona rozwaliła mi wieżę. Dawaj królu, zabij ją, zniszcz ją. A królu, tak się oszukiwało. Na walkach o tron. O, o, o! Jestem cheaterem!
Dobra, jesteśmy z powrotem. Ja muszę złożyć, nie, ja chyba składam go całego, nie? Cheaty. A, no patrzcie, jakie haksy zrobiłem sobie dziewczynę, murzyńską jeszcze. Patrzcie, jakie haksy. Czekajcie, dawaj. Zniszcz go, dawaj, bo. Jaki Tomb Raider. Ale wtedy Hermiona tam nie wyszła, kolejny bug. Voldy. Pierwsza starcie z Voldim. Dobra. What ty, Voldy? Kurde, sorry. Muszę najpierw to chyba omijać, co nie? Abracadabra. A, słabyś. O ty gnoju. Bij go jeszcze. On ma haksy. Mówię wam. Są czyste jak łza haksy. Jestem pro Elo Cox. Nie no dobra. O kurde! Ej, no tak to my się bawić nie będziemy, Voldy. Tak to my się bawić, Voldy, nie będziemy. Oła! A Hermiona, co ty się opierdzielasz? Chodź tu mi pomóż! Aha! O kurde. Ja się wcale nie śmiałem.
Dawaj. Bum. Dobra, szybko, szybko, szybko. Oh fuck, oh fuck. Giniesz! A, wyrwałem ci rękę. A, wyrwałem ci drugą rękę. A, wyrwałem ci głowę, patrz, aż mi moi rodzice klaszczą. O nie. Zimdlałem. Ha, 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 beka. Poziom ukończony i pierwsza część Harry'ego ukończona. Prawdziwy czarodziej. Typ, typ. 22%, wow. Złote klocuszki? A nie, jeszcze kasa. Bam, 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 bam. Bum. Aha, u. Boże, cały czas zapominam. Wow. Tyle wygrać. Hop. Koniec pierwszej części Harry'ego Pottera. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnych odcinkach z Harry'ego już w drugiej części Komnata Tajemnic. Nie zapomnij zostawić lajka. Na razie.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit.